Dość długo Nowy Targ czekał na promocję słynnego już w całej podhalańskiej dziedzinie Małego Królewica, czyli nieśmiertelnej powiastki filozoficznej Antoine'a de Saint-Exupéry'ego, przełożonej na gwarę podhalańską przez profesor Stanisławę Trebunię-Staszel. Ale gdy już doszło do skutku spotkanie z autorką, to w godnej artystycznej oprawie i w zacnym miejscu, bo w ratuszu. O ten anturaż i program zadbali organizatorzy, czyli Podhalańskie Towarzystwo Przyjaciół Nauk, Muzeum Podhalańskie imienia Czesława Pajerskiego i Wydział Promocji Urzędu Miasta. Regionalistkę i społeczniczkę, bez której nic ważnego na Podhalu się nie dzieje, zaangażowaną w prace naukowe etnolożkę, autorkę cennych monograficznych publikacji i pozycji albumowych, zachęcały do zwierzeń o pracy nad Małym Królewicem Lucyna Czubernat i Katarzyna Put. A wszystko to przy akompaniamencie muzyki i śpiewu dwóch góralskich zespołów, Młode Podhale i Dziurawiec.
Cała ta ciepła książka jest pełna symboliki o miłości, przyjaźni, lojalności i poczuciu odpowiedzialności za los innych. I tak naprawdę nic nie straciła ze swojego znaczenia. Spośród wielu wydań w różnych językach, gwarach czy dialektach, Mały Książę w wersji góralskiej, podhalańskiej jest chyba najbliższy naszemu sercu. Wydaje się świecić światłem najbardziej własnym, oryginalnym.
Co ciekawe, propozycja przetłumaczenia na podhalańską gwarę kultowego, choć tak miniaturowego arcydzieła światowej literatury, kochanego i przez dzieci, i przez dorosłych, wcale nie wyszła z regionu. Zwróciło się z nią do Stasi Trebuni poznańskie wydawnictwo Media Rodzina, a osobę, która najlepiej sobie poradzi z takim wyzwaniem, wskazał etnograf i literat Antoni Kroch. Jednak nie obyło się bez rozterek.
Książka mnie trochę onieśmieliła, ale poprosiłam o dwa tygodnie czasu, żeby się nad tym zastanowić. Konsultowałam to z moimi przyjaciółmi, między innymi z profesorem Maciejem Rakiem, z profesorem, z profesor Anią Mlekodaj. Też rozmawiałam z moim mężem, co o tym myśli.
I kiedy zastanawiałam się nad tym wszystkim, przypomniałam sobie to, co mówił o gwarze ksiądz profesor Józef Tischner. Był zafascynowany, wiemy o tym dobrze, naszą gwarą, naszą mową. Powiadał, że w tej gwarze ukryta jest prawda o życiu człowieka, o życiu ludzi, którzy na tej ziemi dorastali, gazdowali, pracowali. Wtedy pomyślałam, że przecież jest to opowieść Mały Książę właśnie o takich uniwersalnych prawdach, wartościach dla wszystkich ludzi, wartościach podzielanych przez wszystkich, niezależnie od tego, gdzie kto mieszka, do jakiej kultury przynależy.
Mimo tych wahań przeważyło zrośnięcie z gwarą, która była rodzimym żywiołem, mową domu i czasu dorastania, a jednocześnie skarbnicą przechowującą obraz świata i doświadczenia minionych pokoleń skalnej ziemi.
A poza tym jeszcze jest takie jedno powiedzenie księdza Tischnera, znane powszechnie. Nie syćku, co się godo w gwarze jest prawdą, ale tego, czego się powiedzieć w gwarze nie do, prawdą na pewno nie jest.
Tak powstał przekład, który urodą języka, siłą i szczerością uczuć w nim zamkniętych wpisał się w ciąg gwarowych tłumaczeń Małego Księcia. Jest bowiem tłumaczenie na gwarę wielkopolską pod tytułem Książę Szaranek. Można też za sprawą Juliusza Kubala przeczytać arcydzieło Saint-Exupéry'ego po śląsku. Z nazwaniem tego akurat tłumaczenia gwarowym byłby jednak pewien problem.
Jest tak dużo różnych dialektów na samym Śląsku, w każdej miejscowości, że trudno to zebrać i skodyfikować, zrobić jakiś konkretny język śląski, bo inaczej się mówi w Bytomiu, tam gdzie jest industrializacja, tam gdzie jest przemysł, inaczej się mówi na Zielonym Śląsku w Opolu, a jeszcze inaczej we Wrocławiu czy w Raciborzu.
Żeby sprostać podjętemu wyzwaniu, autorka przekładu zaczęła się wgłębiać w dziewiętnastowieczną gwarę podhalańską, studiowała inne gwarowe przekłady, sięgnęła i do francuskiego oryginału ponadczasowego arcydzieła. W tym, że nasza gwara potrafi doskonale wyrażać najsubtelniejsze uczucia, upewniała zgromadzonych w ratuszu również poetka Wanda Szado-Kudasikowa, bo przecież wystarczy.
Sięgnąć po Tetmajera. No przecież nikt piękniej nie używał gwary, nie pisał w gwarze jak Tetmajer.
Można się zakochać na śmierć i tak się stało ze mną.
Wspomagany skrzypcowo przez Pawła Staszla zespół Młode Podhale wolał jednak trzymać się ziemi niż fruwać po asteroidach, bo góralki o księciach, małych czy dużych, swoje wiedzą.
Ej, co z mi sobie chłopce, nie cały świat.
Zgromadzonych na promocji góralska grupa uraczyła wszakże dowcipną inscenizacją fragmentu Małego Królewica, a był to dialog kapryśnej róży z tytułowym bohaterem.
Przecie na mojej planecie nie ma tygrysów. Ha, a przeto tygrysy nie jedzą trawy.
To nie jest trową!
Wybądźcie z nim, wybądźcie.
Po prawdzie, to nie boję się tych tygrysów, ale mierzą mnie te przeciągi. Sy nie macie jakiej zohyli?
Hmm. Bojaźliwość i niechęć do przeciągów to nie jest normalne dla roślin. Ciężko jest pojąć naturę tego kwiatu.
Zamysł literackiego wieczoru, pełnego muzycznej i śpiewaczej stereofonii, za sprawą dziurawca i młodego Podhala po dwóch stronach ratuszowej sali, polegał jednak przede wszystkim na lekturze wybranych fragmentów gwarowych przekładów, żeby móc poczuć odmienność leksyki i melodię zdań.
Mały Królewicz nalazł się pośród asteroid trzy dwa pięć, trzy dwa sześć, trzy dwa siedem, trzy dwa osiem, trzy dwa dziewięć. I postanowił je odwiedzić, co by mieć losobie jaką robotę, a i nauki z tego pobierać.
To była sprawa zycio i śmierci. Ostał mi wody ino na osiem dni. Pierwszego wieczora usnąłem na piosku, tysiąc mil precki od ludzkich osiedli. Było mi otukno i luto bardziej, jako zatraconemu we wielkiej wodzie łozbitkowi. Toż to musicie wiedzieć, jakie było moje zadziwienie, kiedy na świtaniu obudził mnie jakiś głosik. Dało się słyszeć. Pięknie cię pytam, narysuj mi łowieckę. Jako? Narysuj mi łowieckę. Hipnonek na równe nogi. Przejechałem ręką po ocach, patrzę i nacudować się nie mogę. Uwidziałem sykownego małego człowiecka, co się mi dokumentnie przypatrzował. A to jest jego najlepsza podobizna, jaką się mi udało potem zrobić.
Moż rozkaz ziewać. Nie widziałem żadnego ziewać od lot. Ziewanie je do mnie ciekawe. No, ziewej zaś. To je rozkaz. Wystraszony, że je, nie moga, wystękał mały princ blank ze starany. Mhm, odpowiedział król. No toż jo ci, jo ci rozkazuję, Roz za kiedy ziewać, a roz za kiedy pobeblał trochę i zdawał się zgorszony. Bo królowi fundamentnie rozchodziło się o to, żeby od niego autorytet był respektowany. Nie tolerował nieusłuchliwości. On był monarcha absolutny.
Ale zaś, że był dobry, to wydawało się, aby rozsądne rozkazy. Jakbym kozą, tak se myślał, jakbyśmy generałowi zmienić się we ptoka, a on by się okazał nieusłuchany. To to by nie była wina generala, ale zaś ino moja. Czy mogę usiąść się? Wykąpał ksiądz Szaranek. Jo rozkazuję ci usiąść, odpowiedział król i napuszony jak nie wiem odsunął kawałek ty swojej katany z gronostajów.
Spotkanie w ratuszu spontanicznie i symbolicznie stało się międzynarodowe. Gośćmi ze Stanów byli bowiem państwo Żółtkowie, a dzięki Halinie Mardule-Tisson, góralce mieszkającej we Francji i akurat z wizytą w rodzinnych stronach, nie brakło też francuskiego oryginału.
J'étais bien plus isolée qu'au naufragé sur un radeau au milieu de l'océan. Alors vous imaginez ma surprise au lever du jour, quand une drôle de petite voix m'a réveillée. Elle disait: S'il vous plaît, dessinez-moi un mouton. Hein? Dessinez-moi un mouton.
Ponieważ Mały Książę, jak każdy moralitet, ma swoje przesłanie, wybrzmiało ono głosem autorki podhalańskiego przekładu.
Nicym nie widzi się tak dobrze jako sercem. Nowoźniejsze jest to, czego łocy nie widzą. Nowoźniejsze jest to, czego łocy nie widzą, powtórzył mały królewic, co by dokumentnie zapamiętać. To ten czas, coś go ofiarował twojemu kwiatowi, sprawił, że on jest tak ważny dla tobie. To ten czas, co go ofiarował mojej róży, powiedział mały królewic, co by zapamiętać. Ludzie zabocyli tej prawdy, powiedział lis, ale ty nie możesz zabocyć. Tyś stał się odpowiedzialny za to syćko, coś oswoił. Ty teraz odpowiadasz za swoją rózę. Ja odpowiadam za moją rózę, powtórzył mały królewic, co by dobrze zapamiętać.
Zrozumiał wtedy książę to,
Festiwal piosenki Od Podhala do Opola to już wieloletnia tradycja Gminnego Ośrodka Kultury w Łopusznej. Tego roku urokliwa i radosna wokalna rywalizacja odbyła się dwudziesty siódmy raz. Scena Goku to miejsce, gdzie przed jury złożonym z muzyków i muzykologów debiutował niejeden dziecięcy śpiewaczy talent. A pełna życzliwości i uznania atmosfera jest zachętą do publicznych występów.
Witam bardzo gorąco uczestników. Widzę, że to jest bardzo poważna impreza. Nigdy nie miałem sposobności i możliwości uczestniczyć. Zawsze były jakieś ważniejsze sprawy. No ale widzę, że to był duży błąd, <laughs> że to jest już dwudziesty siódmy przegląd, więc jest to już jakby, no zbliżamy się pod pewien jubileusz. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa bardzo gorąco witam. No i cóż, no życzę udanych występów, jak najmniej tremy, przychylnego oka komisji co do, co do występów, a przede wszystkim dobrej, dobrej zabawy.
Tegoroczna edycja zgromadziła prawie sześćdziesiąt uczestników, a w zdecydowanej większości uczestniczek ze szkół podstawowych, występujących w trzech wiekowych kategoriach. Oczywiście najwięcej było tych najmłodszych.
Co się tutaj dzieje? Mruczy kot i pies, że pokoik podskakuje też. Fruwają sukienki, wstążek nagle brak, a serduszka lalek biją tak.
Ty mnie tak dobrze znasz, mojej duszy każdy fragment pod mikroskopem masz. Widzisz lepiej niż ja, ty mnie tak dobrze Mojej duszy każdy fragment, nie muszę nic udawać. Dla ciebie jestem droższa niż piratów skarb.
Nie miała łatwego zadania festiwalowa komisja, oceniając występy śpiewających dzieciaków z siedemnastu szkół w różnych miejscowościach rozległej gminy Nowy Targ. Tym bardziej, że trzeba było brać pod uwagę dobór tonacji do skali głosu dziecka, dynamikę, dykcję, dobór podkładu muzycznego i akompaniamentu, tempo wykonania, ruch sceniczny.
Wiosna, piosenka, w mym sercu piosenka, przychodzi po zimie, ożywia świat. Świeżym powiewem słońca i drżeniem, obudź się ziemio, pora już wstać. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, słoneczna, pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, to takie proste, śpiewaj tak.
Wiosna rano z łóżka wstała, halo kwiatki zawołała. Czemu jeszcze ziemi tkwicie? Może wreszcie się zbudzicie? Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, na grządki wracać czas. Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka.
Łopuszniański festiwal jest dla młodych talentów świetną okazją do zaprezentowania swoich umiejętności i muzycznej pasji. Każdy występ to jednak efekt pracy i czasu poświęconego przez nauczycieli muzyki. Na artystyczne wrażenie pracują też stroje śpiewających dzieci, a to już zasługa rodziców.
Hej, hej, jeden, dwa, witaminy boję ja. Hej, hej, jeden, dwa, trzy, boję i ty. Hej, hej, jeden, dwa, witaminy boję ja. Hej, hej, jeden, dwa, trzy, boję i ty. Nieśna czekolada, szedło się odkłada, się przewrócę kuszą, ale odejść muszą. Rozum podpowiada, jeszcze z tym radas, a więc mądre rzeczy, piękna jeżą śmieszy. Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka pięć deka.
Jurorzy mogli z przyjemnością stwierdzić, że festiwal Od Podhala do Opola kolejny raz okazał się sukcesem i wpisał się na stałe w kalendarz muzycznych wydarzeń regionu, a najmłodsi artyści zaprezentowali wysoki poziom. O to, by wszyscy mali wokaliści wynieśli z GOK-u nagrody i dyplomy, niezawodnie postarali się organizatorzy.
Mieliśmy dużo uczestników, bo prawie sześćdziesiąt. Reprezentowały piosenki repertuaru polskiego. Były to piosenki i turystyczne, i takie rozrywkowe, i piosenki nawet o mamie i oj-, o ojczyźnie. Program był bardzo bogaty. Zaznaczam tylko, że festiwal ten cieszy się bardzo dużym powodzeniem. Każdy chce wystąpić na scenie, każdy chce się pokazać, a jeszcze z mikrofonem. No, ba-, dzieci to bardzo lubią. I jak kończyliśmy to już cały festiwal, rozdanie nagród, e, i mm, protokół komisja przekazała, to dzieci cały czas jeszcze siedzie-, siedziały tutaj na sali, jakoś tak niespieszno im było do domu. Widocznie, widocznie było im tu dobrze.
Dla wielu śpiewających dzieciaków udział w festiwalu może być początkiem scenicznych przygód, rozwijania zdolności i muzycznych zamiłowań.
Ach, to strach, to wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz.